Cześć kochani, witam Was serdecznie, z tej strony Jasia. Pozdrawiam Was i chciałabym Wam dzisiaj przeczytać wiersz Marka Dąbrowskiego pod tytułem Urwiska. Wczoraj do pralki watę wsypała, to jej pomoże, wyciszy hałas. Psu doczepiła dzwonek do ucha, niech melodyjek sobie posłucha. Z uśmiechem wielkim skoczyła w dal, przeszkodą był jej w kałuży szal. W dodatku w niej się zaczęła pluskać. Z wody nie cierpię takiego lustra. Igły z nitkami wbijała lalkom, twierdząc, że musi być pielęgniarką. W poduchy dżemy upychać chciała, które jej babcia dla smaku dała. A tłumaczyła to wszystko tym, że chce mieć z dżemów przepyszne sny. Do zupy wlała oranżat 5, kiwając głową. Mam na to chęć. Zamiast kaloszy wkładała kapcie, rodzicom krzycząc: łapcie mnie, łapcie. Tak już od rana wymyśla psoty, jakby ktoś dawał jej za to noty. A gdy jest wieczór, nie, nie przestaje. Kolejne właśnie przed nią wyzwanie. Warkocz rozplotła, jak kitę liska. Taka to właśnie Beatka Urwiska. Pozdrawiam Was serdecznie. Hej!